Hello na kanale, jak widzicie za mną plantaszen, więc będą zakupy do mojego rajskiego ogrodu, z którego już nic nie zostało, bo wczoraj wyrwałam do końca pomidorki i jest sama wykarczowana ziemia. Dlatego kupimy jakiegoś iglaka, żeby właśnie cały rok było coś zielonego, jakieś kwiatki, no nie wiem, może wrzosy. Idziemy. Już są choinki, zaraz zima i sezon zimowy, a ja już kolejny raz chcę mieć sztuczną choinkę i ciągle się nie możemy jej dorobić. Przez to jesteśmy zmuszeni wtedy kupować żywą. Co jak co, ale ja w domu zawsze miałam sztuczną i dobrze mi z tym. Wszystkie te bombki się trzymają, a jednak na żywych choinkach to po kilku dniach te gałęzie już trochę opadają i jak macie cięższe bombki, no to niestety spadają na ziemię, a szkoda, żeby się zbiły. Dlatego ja jestem team sztuczna choinka. <laughs> Daniela, ty masz jakiś zamysł, co by kupić? Czy ci obojętnie, jak zrobię rajski ogród?
Myślę, że dam ci wolną rękę w tym roku.
Daniel już ma powoli dość tych moich rewolucji na ogrodzie, bo kiedyś był jeden iglak, ja go wyrwałam, bo na kanale nawet zrobiłam taki piękny rajski ogród, to było rok temu. W tym roku ten rajski ogród to już były pomidory i syf, najgorszy balkon na całym osiedlu. Teraz jest całkiem wykarczowany, więc Daniel już w sumie ręce opadają i mogę robić coś tak gorzej nie będzie. <laughs> Ale pomidory jadł. Kiedy nie mają ogrodowe, ale już nie kupuję. Ale dobra promocja, jeśli macie plantażę, 65 koronek zamiast 130. Nie, no zobaczcie, jakie cudowności. Jakie sweet doniczki takie maleńkie. Ciekawe na co to zasadzić. Co do tego można zasadzić? Rzeżucha? Albo tu? Ale fajne. Widziałeś jakieś takie rzeczy?
To jest to samo, co mamy w domu, czy to nie jest to samo, co to? Tylko jakiś gigant.
Nie, to jest inna odmiana.
Ale spoko, taki wielki, co?
Nasze są trochę coś z białym.
To nie to, co mamy w domu?
Nie, te są i te są inne.
Jeszcze coś innego. Ale liście podobne, więc to musi to samo. Myślę, taki gigant.
Mhm.
To wcześniej tutaj, co są świecące, mi się podobają.
Tak, tak. Tak, tak.
I mama ma taki. Fajne jest to, że właśnie taki świecą, jak sztuczny. Ale gdzie my to wstawimy?
Mhm.
Chyba nie ma miejsca.
To nie są te kwiatki takie szkolne? W szkołach zawsze w szkołach na parapecie to było wszędzie gdzieś, no na oknach.
Czemu szkolne? Takie? Nie wiem. Dajcie znać, czy mieliście w szkole na parapecie takie kwiaty.
Bo to ma jakieś właściwości.
Daniel ze szkoły dużo nie wyniósł, ale w jakie kwiaty to na parapecie? <laughs> Ciekawe lekcje.
No dzięki.
Ja też siedziałam zawsze przy oknie i patrzyłam, jak grają na przykład na boisku szkolnym w piłkę i cokolwiek. Nie tęsknię za szkołą ani trochę. Najgorzej, najgorszy czas ever. Przed chwilą zauważyłam, że Daniel postawił tę kwiatka na ziemi, więc widzę, że już patrzy, czy w domu by w jakimś kąciku mógł stać. Ogólnie wygląda spoko. Nie mam nic przeciwko, jakieś miejsce zawsze się znajdzie. Ostatnio byłam u Kasi i widziałam, jakie mają ceny doniczek. Czy to w Polsce było? Może w Polsce. Tak stwierdziłam, jakie złodziejstwo jest na doniczkach w Norwegii. Za zwykłą doniczkę trzeba zapłacić minimum 400. Co to ma być na polskie? Tam 350, 70, coś takiego. Taka doniczka zwykła plastikowa. 300 koron, czyli jakieś 130 zł. Wydaje mi się drogo. O, 50% ceny. Idziemy dalej po nasze wrzosiki prawdopodobnie. O, i w tej części już widzę jakieś jesienne klimaty. Myślałam, czy też nie kupić sobie jakichś cebulek, żeby na wiosnę zakwitły. Po prostu wkopać głęboko w ziemię i wtedy same będą wychodzić. O, tu widzę jakieś takie mini zielone krzaczki. Więc potem fajnie będą powolutku sobie rosły. Oj, nie kują. Chyba że teraz jeszcze nie kują, a dopiero zaczną. Chyba weźmiemy wrzosy standardowo. I chyba wezmę w dwóch kolorach. O, jedno, a tamto też jest ciekawe. To nie jest wrzos, tamto jest co innego. To różowe. Chyba że jakaś taka odmiana. Z takimi kuleczkami. Też fajnie wygląda. To coś innego w porównaniu. A ja nie wiem, czy to mi się nawet nie widzi bardziej. Karoca zajechała i bierzemy tak. Ten ma dużo kwiatków. Myślę, że wezmę takie z dwa.
One są wrażliwe na mróz, z tego co wyczytałam, więc pewnie lada moment padnie, chociaż na najbliższe 3 tygodnie nie zapowiadają. Wezmę biały, bo to się ładnie tak komponuje zawsze biały z takim różowym. To jest taki, widzę, ładniejszy. Bo to są chyba różowe, z tego się zrobią. Chyba że one wszystkie są różowe.
No, białe.
I się patrz, po prostu przechodzą kolorem. Nie znam się na tym absolutnie. No taki sztuczny śnieg dali tutaj. O, spoko wygląda. Fajna na ozdobę na zimę. Ale jeszcze zimy nie ma, na razie żyjmy jesienią. Co my tu dalej mamy? Małe choineczki. Gdzieś widziałam, że są promocje minus 70% na iglaki właśnie w Plantasjen, więc jeszcze kawałek musimy przejść. A to jest takie ciekawe, co to jest za roślina? Czy już przesada?
No, fajne.
Fajne, nie? Zobaczę, jak to się wytrzymuje ten, no mrozy. Ta roślinka jest mrozoodporna, więc bierzemy. To jest taka rozłożysta, weźmiemy ją. Jedna. Jeszcze z jedną, co? No też tak dużo tych kwiatków. Spoko wygląda. No, od razu trochę kolorów to moja donica nabierze, bo tak jak mówiłam, obecnie jest sama ziemia w niej i kilka pomidorków, które spadły. To też jest ciekawa roślinka, podobna do tamtej, może nawet taka sama, ale wyższa. Wezmę też. Jakiś iglak by się przydał, bo ja wiem, że spadnie zaraz śnieg. Coś zielonego na balkonie by się przydało. Coś takiego, taką choineczkę. Aha, tu znalazłam w korzystnej cenie. Fajne, bo nie kujące. I one są chyba te karłowate, więc będą malutkie rosły. I wtedy takie maleńkie. Ale nie kują. Teraz do doniczki za 3 lata do domu na choinkę. O, chociaż taka wielkość jest lepsza. Już takie większe. Więc w lato też troszeczkę takiej prywatności na tym balkonie, a nie, że odsłonięci jesteśmy. Postanowione, bierzemy choinkę. To jest jałowiec jakiś tam chiński. To nie pamiętam, srebrny coś tam.
Nie wiem, po norwesku to jest ten dekoracja świąteczna, ale nie wiem, co to za rodzaj.
Trod to jest jakiś jakby drut, przewód.
Jakieś
Srebrny przewód się nazywa, nie wiem. Takie coś.
dobre na święta niby.
No ładne, takie białe, mrozoodporny.
Wytrzymuje mrozy.
Daniel go wynalazł. No i tak myśleliśmy właśnie, choineczka. To obok.
Tak, to.
<laughs> Myśleliśmy, Daniel to zaplanował.
To myślałaś tylko to.
No bo ja poszłam szukać dalej, już te kwiatki to były. Daniel tak postawił sobie to, obok to białe i w koło jakieś tam wrzosy, coś takiego i wyglądało ładnie. Więc mówię, dobry plan. Trochę mi szkoda, bo to kosztuje 800, czyli jakieś 300 zł. To wzięłam, bo fajnie wygląda. Może jeszcze jeden taki z takimi owockami.
Nie wiem, jak chcesz.
Wezmę.
Duży czerwony właśnie.
No, to są jakieś braki.
Już może resztki.
Gdzieś może znajdziemy po drodze.
O patrz, a tu masz dużo takich białych.
O, więcej.
Można wybrać, może jakiś kształtny bardziej.
A to może sama sobie uformować, nie?
No w sumie ten nasz był duży, nie?
No, lepiej z dużego mniejszy zrobić, niż jak miał być za mały czy coś, nie wiem.
No dobra, to chyba tutaj tyle.
Nie wiem.
Jeszcze przejdę tu, zobaczę, co jest w tym rządku. To są takie maleństwa, ale się opłaca. Te za 3, a tam chyba za 4 dychy były większe. No i tak to jest. W końcu ten ogród będzie jakoś wyglądał. Ja jestem, kurczę, bardziej skłonna do takich niż te drzewko, co wzięliśmy, bo ten nie kłuje. A później na wiosnę, lato będę kwiaty sadzić, to będę na pewno miał jakieś, wiecie, suche igły i później rączki będą bolały. Tak mi się widzi, jeszcze zawołam Daniela. Zwłaszcza, że połowa ceny, to może lepiej dwa takie. Daniel? Chodź na chwilę. O, porównamy. Patrz, ten jest tak ładny jak choinka ułożony. I jednak bierzemy tego, czyli postawiłam na swoim. Ale ten też jest taki fajny, bo jest dosyć duży, jak ten. I nie kłuje, więc dla mnie to jest duży plus. Szkoda, że takie kwiatki nie są jakieś mrozoodporne. Te różowe mi się podobają. Tam piękne. No ale tutaj też mam różowy i czerwony, i biały. Będzie git. I jeszcze taki dojdzie. Będzie rajski ogród ponownie.
Nie mogę się...
A ten tu?
Nie, to już skreśliłem.
A, widzę.
To są skreślone.
To wszystkie z tyłu są skreślone. <laughs> Ten jest okej, ma dużo tych Ten też ma dużo w sumie. A, ale z drugiej strony, jak nasza choinka w tamtym roku.
No tak, jedna strona zawsze jest tam.
<laughs> Jest shopping. I do kasy. Podsumowując, za kwiatki wyszło 1278 koron. Piszę wam na pewno cenę.
450 pewnie.
I w sklepie pełno wróbelków latało, bo tam były worki właśnie z ziarnem. Już musieli zakryć jakimiś właśnie takimi plastikowymi dyktami, bo przedziurawiały łobuzy. Jedziemy sadzić kwiatki. Let's go, Nissanek.
Najwyższa pora zdjąć moją konstrukcję z obu stron, bo już takie kwiaty na jesień nikt się nie nabierze. Jeszcze jeden. Chyba tą dużą zrobimy tu, tą białą tu, tą tu i pomiędzy kwiaty. Jak widzicie, jeszcze są moje pomidorki, które wypadły, jak wyrywałam. A tak to okropnie ta donica taka wykarczowana, nic w niej nie było. Ech, Daniel mnie zostawia z tym zadaniem, więc biorę łopatę i smutno będę kopać. Tu nie mam pomocnika.
Dokładnie.
Nie wiem, czy dam radę tu kopać. Im głębsza ta ziemia, tym bardziej twarda. Tu trzeba męskie ręki.
Weź, bo ja kopę, a ty sama
Proszę bardzo, ja już tu zawał mówię, coś się fajczy. A Daniel lampy załączył. To jest spoko, bo już czuć cieplutko. O, ale fajnie. Jeszcze by się moskitierę w dół, to będzie tak utrzymywało się to ciepło. I rajski ogród zakończony sukcesem. Już cebulki kwiatków dam, które na wiosnę wyrosną. Mam nadzieję, że dość głęboko. Chyba że zmarzną i tyle będzie z moich kwiatków na wiosnę z cebulek. No myślę, że spoko to wygląda. Zobaczymy, ile to wszystko da radę postać. Na pewno lepiej niż jak była goła ziemia. Cudownie. Jest następny dzień po tym, jak robiliśmy donicę. I dzisiaj jeszcze skoczyłam dokupić jednego takiego białego, co jest tam, jednego takiego różowego, żeby właśnie tak była dopełniona, zapełniona ta donica i żeby to taki rajski ogród był, bo tak jakoś pustawo było tutaj i jakoś tak brakowało mi jednego takiego, jak był tam. A teraz już myślę, że jest elegancko. Tak więc ogród zrobiony, jeszcze muszę porządki <laughs> zrobić z tą ziemią, zobaczcie tą ziemi po moich przygodach z pomidorkami. Tak więc dzięki za oglądanie, wpadajcie na Instagram IkkeStressVlog i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!